Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko. Dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć, co otrzymasz po subskrypcji linku pod tym filmikiem pod nazwą wideo zarządzania czasem, jak mieć więcej czasu na pieniądze. Co otrzymasz? Otrzymasz te wideo, jak mieć więcej czasu na pieniądze. Otrzymasz bardzo korzystną wiedzę, jak mieć więcej czasu na pieniądze. Bardzo trudno tą wiedzę znaleźć w internecie. Oczywiście możesz ją znaleźć, ale zajmie Ci to więcej czasu. Zamiast tego wpisania dla subskrypcji imienia i swojego e-mailu. Na zasubskrybowanie tego kanału znajdziesz po prostu, zajmie Ci to pięć minut, a na znalezienie takiej podobnej informacji spędzisz około godziny i więcej. Co otrzymasz jeszcze dodatkowo? Wyznaczysz cel życiowy. Jest tam wideo, jak wyznaczyć swój cel życiowy. Trening dwudniowy, jak zacząć zarządzać czasem, techniki po kolei do zarządzania czasem. Dalej co jeszcze tam <laughs> jest? No po prostu o celach życiowych, jak wybrać swój cel życiowy, no i podobne rzeczy. Także po prostu myślę, że dużo korzyści otrzymasz po tej subskrypcji, a co jest potrzebne, żeby zasubskrybować? Po prostu e, twoje imię i twój e-mail. Po kliknięciu na tej stronie zasubskrybuj, po wpisaniu oczywiście tych danych, na swój e-mail otrzymasz potwierdzenie, że zasubskrybujesz ten kanał. W e-mailu przechodzisz do swojego e-mailu, klikasz, że potwierdzam subskrypcję i od razu otrzymujesz dostęp do prezentów, wideo zarządzania czasem, jak mieć więcej czasu na pieniądze, a także cel życiowy, auto, willa, wyspy, checklist. Także od razu otrzymujesz dostęp do darmowych materiałów. Jak ja już powiedziałem, trening dwudniowy, także jak wybrać swój cel życiowy, no i podobne rzeczy. Także to wszystko znajdziesz w opisie pod tym filmikiem.